Czy wiesz, że zatoki pełnią wiele niezwykle ważnych funkcji w naszym organizmie? Oczyszczają, nawilżają i ogrzewają powietrze, które wdychamy, a także wyrównują ciśnienie, chronią przed urazami, a dzięki temu, że są puste, powodują, że głowa jest po prostu lżejsza. Tak wiele zadań wymaga wyjątkowej uwagi, dlatego zadbaj o zatoki i dowiedz się, co zrobić, gdy zaczynają boleć. Nazywam się Claude Shaanaell Mawa, jestem lekarzem specjalistą medycyny rodzinnej w grupie LUX MED. Dziś opowiem trochę o zatokach, a dokładnie o tym, co zrobić, gdy ich ból zaczyna Ci doskwierać. Zapraszam do oglądania i uważnego słuchania.
Typowe objawy zapalenia zatok.
Zatkany nos, nasilający się ból głowy przy pochylaniu i zaburzenia węchu to pierwsze typowe objawy problemów z zatokami. Silniejszym stanom zapalnym może towarzyszyć także gorączka i obrzęk. Zapalenie zatok dzielimy na ostre i przewlekłe. W przypadku ostrego dolegliwości mogą utrzymywać się nawet do 12 tygodni. Natomiast w przypadku przewlekłego objawy mogą występować ponad 12 tygodni. Czy wiesz, jak rozpoznać, które zatoki są źródłem bólu? W przypadku zapalenia w obrębie zatok sitowych ból może występować u nasady nosa. Ból promieniujący w obrębie czoła może wskazywać na zapalenie zatok czołowych. Natomiast ucisk w okolicy szczęki, uszu i szczytu głowy może być spowodowany zapaleniem zatok szczękowych.
Co może powodować zapalenie zatok?
Zapalenie zatok może być wywołane przez wirusy, bakterie, grzyby, a także reakcje alergiczne. Warto dodać, że zarówno czynne, jak i bierne palenie papierosów oraz infekcje korzeni zębów również mogą powodować przewlekłe podrażnienie błony śluzowej, co w konsekwencji może prowadzić do zapalenia zatok.
Jak radzić sobie z bólem zatok?
Najważniejsze w zmniejszeniu uciążliwych objawów w zapaleniu zatok jest udrożnienie nosa, oczyszczanie zatok i zwalczenie stanu zapalnego. Przed wizytą u specjalisty warto wypróbować kilka sposobów na złagodzenie bólu, o których zaraz Ci opowiem.
Domowa inhalacja.
Do domowej inhalacji możesz wykorzystać sól kuchenną, miętę, rumianek lub olejki eteryczne, np. lawendowy czy eukaliptusowy. Przyda Ci się miska z gorącą wodą, do której możesz dodać kilka łyżek soli, ziół lub odrobinę olejku. Jak wygląda inhalacja? Wystarczy nakryć głowę ręcznikiem, pochylić się nad mieszanką i wdychać przez kilka minut jej opary. Inhalację należy powtarzać codziennie przez kilka dni.
Nawilżanie śluzówki nosa.
Warto pić nawet do 3 litrów wody dziennie, ponieważ pomaga to rozrzedzać zalegającą wydzielinę. Należy także unikać alkoholu i kofeiny, które sprzyjają odwodnieniu. Dobrym sposobem na nawilżenie śluzówki jest również stosowanie nawilżacza powietrza w domu.
Napary ziołowe.
Co jest najważniejsze przy infekcjach? Przyjmowanie dużej ilości płynów. Wiele ziół ma działanie antybakteryjne i udrażniające drogi oddechowe. Warto sięgać po napar z lipy, rumianku, szałwi i tymianku oraz dodawać do nich imbir czy goździki. Pamiętajmy, że wymienione metody warto wdrożyć już przy pierwszych objawach choroby, a w dalszym leczeniu należy stosować je pomocniczo. W postępowaniu diagnostycznym podstawą jest pogłębiony wywiad z pacjentem oraz fizyczna ocena stanu jego zdrowia. Jeśli rozpoznanie na to wskazuje, lekarz może wykonać także rynoskopię przednią, która za pomocą wziernika pozwala określić stan jamy nosowej i nosowej części gardła oraz zobaczyć, czy nie pojawiły się tam guzy i polipy. Jeśli diagnoza się potwierdzi, lekarz może przepisać leki przeciwgorączkowe, przeciwzapalne, przeciwbólowe, obkurczające naczynia lub leki antyalergiczne. W zależności od stanu zdrowia pacjenta lekarz może włączyć antybiotykoterapię. Przy nawracających chorobach lekarz może zasugerować leczenie zabiegowe, które może być najskuteczniejszym sposobem na odzyskanie zdrowia i komfortu życia. Nie bagatelizuj bólu zatok. Nieleczone zapalenie może prowadzić do trudności z oddychaniem, a nawet wielu poważnych chorób neurologicznych i okulistycznych. Dlatego w razie wystąpienia jakichkolwiek niepokojących objawów skonsultuj się z laryngologiem.